Przy dofinansowaniu około osiemnastu milionów złotych. Zestawmy sobie teraz to z budżetem roku dwa tysiące, powiedzmy wydatkowym dwa tysiące dwunastego czy trzynastego roku, no to możemy sobie jakoś tam powiedzmy, możemy być zadowoleni, tak bym to nazwał.
pięćset procent. Zobaczymy, jak znacznie mniejsza ilość
Ja znam gminy, które wykładały pieniądze na jeden projekt, dostawały typu Puchaczów dwadzieścia, y, robiły projekt za dwadzieścia dwa miliony, dostawały dziesięć w jednym projekcie, tam gdzie nikt nie napracował, a Wydział Promocji liczy osób nie wiem ile.
Pokazujemy e, cyfrą, że gmina pięć tysięcy nie trzeba to
W Puchaczowie czy ile osób pracuje w środkach unijnych. Także to nie jest, ta dyskusja nie powinna jakby temu, y, temu służyć.
Bo my jesteśmy ogólnie portal, dlatego to trzeba
I tyle, jakby, no tylko tego podsumowania rangę absolutorium, no jesteśmy jaka jest, sprawozdanie Państwo dostaliście.
No ale to to sobie powiedzmy, nie wiem, czy to pamiętam, jak wygląda gmina, jak się wygląda są kilkudziesięciu lat, niczego nie
Wczoraj zażartowałem na sesji Rady Gminy, że teoretycznie to jestem do, na, na Komisji Budżetowej, no do wykonywania tego budżetu. Państwo jesteście do rozpatrywania, tak można powiedzieć, i oceny. Także ja dziękuję bardzo.
Gaz, woda, ścieki, ulice.
Dziękuję bardzo. Pan radny Kasprzyk.
Dziękuję bardzo, panie przewodniczący. Jeszcze wrócę do tych zaległości podatkowych, do umarzania. No, w tym roku faktycznie dziewięćdziesiąt sześć tysięcy tylko zostało umorzone, tylko że znaczy się w dwa tysiące dwunastym roku, yy, tylko że przytaczanie dwa tysiące jedenastego roku czy dwa tysiące dziesiątego roku to też uważam, że nie jest na miejscu, dlatego że chyba dwa tysiące dwunasty rok to był pierwszym rokiem, gdzie spółka wodno-ściekowa zapłaciła podatek. Yy, że Nie, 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 to nie jest zarzut, ja tylko mówię, dlaczego ta
Ale to jest, to jest zarzut, czy to jest jakby...
Dajesz sygnał swoje sobie i
kwota nie jest w tym roku, powiedzmy za dwa tysiące dwunasty rok dwieście pięćdziesiąt tysięcy, tylko jest dziewięćdziesiąt sześć tysięcy.
stałe elektryczne. Słusznie to jest stałe.
To nie jest zarzut.
Ale, ale te zawsze
Tylko mówię, dlaczego, yy, dlaczego powiedzmy w tym roku jest tylko dziewięćdziesiąt sześć, znaczy za dwa tysiące dwunasty rok dziewięćdziesiąt sześć tysięcy. Bo dwa tysiące dwunasty rok to był chyba pierwszym rokiem, gdzie spółka wodno-ściekowa uregulowała cały podatek w związku z tym, że sytuacja się polepszyła.
Czy popatrzę, weź sobie do internetu i sklepy, drugi sklepy, no. Od województwa o, przychodzi rozdaje. Nie dostaje, nie
To nie jest zarzut, to jest y, dobra tendencja.
jeden, ale, ale sześć lat temu.
Cały czas zwracałem uwagę na to, że czym więcej ścieków, tym lepiej.
Pięć lat temu, sześć lat. No co roku.
I tyle.
No, nic nie mówię. Naprawdę można
Nie widzę chętnych do dyskusji. Przystępujemy do podjęcia uchwały. Uchwały w sprawie rozpatrzenia i zatwierdzenia sprawozdania finansowego wraz ze sprawozdaniem wójta gminy Milejów z wykonania budżetu za dwa tysiące dwunasty rok według projektu A.
Mogę się oczywiście nie, nie potrzebują, ale sygnał elektryku płacą, nie przynajmniej na, na
Kto z pań i panów radnych jest za podjęciem tej uchwały? Proszę o podniesienie ręki do góry.
emeryci.
Dziękuję. Kto jest przeciw? Nie widzę. Kto się wstrzymał? Nie widzę.
To zobaczymy.
Uchwała została przyjęta jednogłośnie. Gratuluję. Następna uchwała.
W sprawie udzielenia absolutorium wójtowi gminy Milejów z tytułu wykonania budżetu za dwa tysiące dwunasty rok według projektu B. Proszę bardzo, opinia Komisji Rewizyjnej, o ile dobrze pamiętam, była pozytywna, czyli wniosek komisji jest, żeby udzielić Radowi Zielona absolutorium. Państwo radni dostali opinię Regionalnej Izby Obrachunkowej w tej sprawie, ocenę. Wszyscy zapoznali się na pewno. Czy jeszcze mam czytać to raz? Proszę bardzo, pan radny Kaczmarek.
Dziękuję bardzo, panie przewodniczący. Przypomniałem sobie jeszcze jedną rzecz, bo a propos y, tych statystyk, które y, na poprzedniej sesji przedstawił nam pan wójt. Nie chciałem być złośliwy i nie poszukałem statystyki dotyczącej, jak jesteśmy zadłużeni procentowo w stosunku do wielkości budżetu. To już może pan wójt sam poszuka, przygotuje, bo chciałbym zobaczyć, jak y, na tle wyglądamy innych gmin, bo w tej chwili to pewnie wygląda jakieś pięćdziesiąt pięć procent y, wielkości budżetu. No jak mamy budżet dwadzieścia sześć milionów czy dwadzieścia siedem, a zadłużenie jest trzynaście milionów, to to, to jest na pewno więcej niż, niż pięćdziesiąt procent.
No może jedenaście.
Przy przychodach własnych cztery i pół miliona.
Na pewno nie byłby pan złośliwy, a takie statystyki też ich poszukuję naprawdę.
Ale to...
Nie mam takiej statystyki, naprawdę.
Znaczy nie, ja nawet nie szukałem, powiem szczerze. Ale wiem, że w innych gminach troszeczkę lepiej to wygląda.
A ja myślę, że nie.
W sprawie, w sprawie udzielenia absolutorium.
Może
Kto jeszcze chce zabrać głos? Proszę bardzo.
Wie pan, jakie zadłużenie jest w Puchaczowie województwo
O, to znaczy się tam w Puchaczowie to jest w ogóle dziwna sytuacja, dlatego że tam nie wiadomo, ile oni naprawdę mają tych pieniędzy, w związku z tym, że jest przepychanka z kopalnią. No. Tak, raz mają więcej, raz mają mniej.
Ale poza, poza kopalnianymi.
To...
Ja wiem, jakie zadłużenie jest wyższe jak nasze. Poza kopalnianymi pieniędzmi, które są gdzieś tam jeszcze.
Tak, tylko że prawda jest taka, że cała gmina już jest skanalizowana, cała gmina, nawet, nawet te najmniejsze wioski, to już wszyscy tam mają kanalizację.
Człowiek pracujący w kopalni kupuje sobie samochód nowy, bo ma
Ale to...
Jeszcze nie odebrano, bo już mamy odebrane.
pewność utraty kredytu. Natomiast rolnik kupuje sobie dziesięcioletni i
No to dobrze, znaczy końcowy odbiór u nas był?
To też nie wiadomo
różnica,
Tak? Nie jest.
czego stać.
to jest ta różnica, że ktoś ma pewność podatku, to ma pewną szansę realizować
Sorry, że to na dopłaty, to jeszcze to jesteśmy jednym, jak bawi się to będziemy jednym wielkim rolnictwo.
Państwo radni dostali oczywiście uchwałę składu orzekającego R I O i mm, skład orzekający postanawia pozytywnie zaopiniować wniosek Komisji Rewizyjnej, który znamy już w tej chwili. Skoro nie ma więcej chętnych do głosowania, do dyskusji, przystępujemy do głosowania. W sprawie